Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj się po prostu zrelaksujemy. Przygotowałam dla Was takie zestawienie kosmetyków, które myślę, że wprowadzą Was nastrojowo już w klimat jesieni. I zdecydowanie trzeba powiedzieć, że za oknem jest jesień, mimo że ja jak najbardziej wyciągam okulary przeciwsłoneczne, jak troszeczkę słoneczka łapię i uwielbiam ten czas, kiedy noszę okulary, ponieważ mi się to kojarzy z latem. E, tak siłą rzeczy nasza skóra już potrzebuje zdecydowanie pielęgnacji jesiennej, więc dzisiaj Wam troszeczkę ją pokażę, ale to nie będzie stricte tylko i wyłącznie pielęgnacja twarzy, będzie produkt do ciała, będą, słuchajcie, perfumy w kremie, to Was myślę, że bardzo zainteresuje. Porozmawiamy sobie o witaminie C, o maseczkach rewitalizujących, o produktach ujędrniających, a myślę, że jesień to jest taki fajny czas, kiedy pracujemy nad tym ciałem, żeby latem było gotowe. Także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i zaczynamy. Przede wszystkim coś niezwiązanego z kosmetykami, ale co myślę, że nas mocno relaksuje już w takim okresie jesienno-zimowym, kiedy zdecydowanie wieczory są dłuższe, a my mamy troszeczkę inny nastrój, jesteśmy, ja na przykład uważam, że jestem bardziej zmęczona wieczorem niżeli latem, bo gdzieś tam te promienie słoneczne mnie ładują pozytywną energią, a jak tego jest mniej, to zdecydowanie odczuwam takie zmęczenie. W związku z tym, jak palę świecę, czuję te wszystkie aromaty, które dochodzą z mieszkania i jak wchodzę, to po prostu, no, to jest taki czas magiczny, gdzie przygotowujemy się, myślę, już do świąt, myślimy o prezentach świątecznych. To to jest też fantastyczne rozwiązanie świece WoodWick. E, one są niezwykle dobrej jakości, moim zdaniem przepięknie się palą, zresztą dużo z Was z nich korzysta, e, więc mogę Wam e, podpowiedzieć nowy zapach, który jest taki, nie wiem jak to nazwać, taki bardzo relaksujący, miękki, taki lekko migdałowy, bardzo taki aromatyczny. On nie kojarzy się stricte z zimą, ze świętami, ale właśnie z taką fajną, klimatyczną jesienią. Także ten zapach Wam polecam, ale jest mnóstwo innych na Ekobiecej, które myślę, że Was niezwykle urzekną zapachem, zwłaszcza że po prostu regularnie sobie domawiacie świece zarówno WoodWicka, jak i innych marek. Ja na przykład bardzo lubię Bospherę i na Ekobiecej jest mnóstwo, mnóstwo świec Bosfery, zwłaszcza też nowe zapachy. Także jeżeli chodzi o wprowadzenie w jesienne klimaty, to zdecydowanie świece, zapachy, dyfuzory, coś, co przede wszystkim Was troszeczkę zrelaksuje wieczorem, a myślę, że teraz w tym okresie, kiedy, tak jak mówię, jest mniej tej witaminy D z zewnątrz, to zdecydowanie świece naprawdę będą relaksujące. Witamina C, jak już wspominamy o witaminach, to jest silny antyoksydant, który nam towarzyszy praktycznie cały rok. To jest taka sprytna witamina, którą naprawdę bez względu na to, jaki macie rodzaj cery, w jakim momencie jesteście w życiu, tutaj mówię o ciąży i karmieniu piersią, możecie używać. No chyba że jesteście zaraz po dermapenie, po wprowadzeniu retinolu, to pamiętajcie, że z wysokim stężeniem witaminy C uważamy. Ja do tej pory bardzo Wam polecam L I C C, to jest taki witaminowy booster piętnastoprocentowy.
Bardzo fajny, nawet bym powiedziała, że wybitny kosmetyk, przynajmniej w moim przekonaniu, bo faktycznie dało taki efekt glow wypoczętej skóry. Teraz e, jestem też zwolennikiem e, w ogóle całej pielęgnacji z witaminą C, zarówno kremu pod oczy i kremu do twarzy, to Wam niedługo opowiem, co testuję. Natomiast serum to jest no, zdecydowanie silniej skoncentrowanym kosmetykiem niż sam krem, ponieważ siedemdziesiąt procent tak naprawdę e, to jest właśnie taka silna koncentracja i jednocześnie przewaga nad kremem, więc e, zwracajmy uwagę na to, jakie serum używamy. E, Ja ostatnio zaczęłam używać Heyday od marki Resibo. Zresztą, jak wiecie, marka się mocno zmienia. Zmienia na początku nazwy produktów, ale teraz wprowadza mnóstwo innych ciekawych kosmetyków. Mnie na przykład zainteresował i mam do przetestowania krem do pielęgnacji szyi i dekoltu i muszę Wam powiedzieć, że muszę wprowadzić ten krok do swojej pielęgnacji. Ten kosmetyk czeka, natomiast jednym z tych, które zaczęłam testować po tych pierwszych zmianach Resibo produktem, jest zdecydowanie krem z witaminą C. To jest takie serum z potrójną witaminą C i to jest silny antyoksydant. W ogóle to mi się niezwykle formuła tego kosmetyku podoba, bo jest taka jednocześnie lekka, ale i taka śliska. Bardzo fajnie się rozprowadza to serum. Jest taka mm, dająca jednocześnie formułą, jak i składem efekt glow. Także to serum jest naprawdę bardzo dobre. Uważam, że skład ma fenomenalny, działanie i naprawdę konsystencja jest taka niezwykle przyjemna. Także jeżeli miałam Wam polecić i podsumować takie dwa produkty z witaminą C, które używam do pielęgnacji twarzy, tak naprawdę są trzy, bo jeszcze Skintra, to zdecydowanie ta dwójeczka byłaby w trio, bo to są naprawdę bardzo dobre kosmetyki, więc myślę, że to Wam się niezwykle spodoba. Także teraz przechodzimy dalej, będziemy rozpieszczać nie tylko skórę twarzy, ale i ciała. No a propos przepięknych zapachów, bo rozmawiałyśmy o świecy, pokażę Wam coś, co myślę, że Was bardzo zainteresuje, czyli perfumy wegańskie. Wiem, że szukacie takich nowinek kosmetycznych. Mnie te perfumy mocno zainteresowały z uwagi na to, że mocno też zaufałam samym świecom marki Bosphaera. Natomiast teraz widzę, że na Ekobiecej jeszcze mamy jeden zapach. To są perfumy na bazie wosku z jagód, które mają przepiękne nuty takie uniseksowe i faktycznie muszę Wam powiedzieć, że coś jest w tym, że to jest taki zapach zarówno dla nas kobiet, jak i dla mężczyzn. I to jest bardzo fajna forma aplikacji, bo ja, słuchajcie, cała pachnę dosłownie tymi perfumami. Ja w ogóle lubię się otaczać zapachem. Lubię też perfumowane balsamy, ja zawsze je lubiłam, więc to nie będzie nowość. Nie mogę powiedzieć, że uwielbiam ultranaturalne produkty, jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, bo lubię, jak po prostu one też ładnie pachną i mają taki naprawdę mm, perfumowany zapach luksusowy. Ja lubię taki zapach luksusu w ogóle na sobie czuć. No myślę, że jak każda z nas. I słuchajcie, to jest akurat wersja Tabu, ale też jest wersja Chimera, Chimera. Raczej Chimera chyba się czyta. Dla kobiet zdecydowanych, pewnych siebie, no myślę, że to one z dziewczyny.
Ale to jest na przykład zapach, który również pasuje mężczyznom. Oni również mogą gdzieś tam się wysmarować, żeby nas kusić codziennie przechodząc. E, ja myślę, że to jest bardzo fajne, jak nasz mężczyzna przepięknie pachnie. Ja w ogóle lubię, jak od innych osób czuć perfumy. Trochę mi tego brakuje na co dzień, ponieważ ja jakoś otaczam się osobami, które mało od nich tak pachnie, tak mają takie delikatne zapachy. Czasem to przeszkadza, nie wiem, to jest głupie, co może powiem, ale po prostu lubię zapachy, lubię się otaczać takimi perfumami, zapachami. Uwielbiam, jak moja, słuchajcie, szefowa, no przepięknie pachnie, ona ma bardzo ładne zawsze perfumy, e, także też jestem zawsze ciekawa, a jak się pytam, to już nie pamięta, który mi się pryskała rano, bo też bardzo lubi zamawiać. I słuchajcie, to jest taka forma jak właśnie wosku. Ja, słuchajcie, mieszu, mieszu palcem, albo sobie taką szpatułką wyciągam taką sporą ilość e, i już na balsam rozgrzewam. Tutaj się, słuchajcie, smaruję dekolt, ramiona, brzuch. Ja cała, słuchajcie, lubię pachnieć tymi perfumami. Pewnie na długo mi nie starczą, ale muszę Wam powiedzieć, że tutaj, nie wiem, czy nie mamy sześciu miesięcy na zużycie. Nie, nie ma, nie ma, słuchajcie, adnotacji. Nie ma. Jest tylko, że dwadzieścia pięć gram. Ale słuchajcie, coś czuję, że to będzie mój zapach na tą zimę, jeżeli chodzi o takie dodatki do balsamów. Ja lubię jeszcze oczywiście się prysnąć perfumami, ale czasami mam wrażenie, że takie zapachy są takie ciekawe. One nie są drogie, bo słuchajcie, kosztują pięćdziesiąt pięć złotych, jak na takie naturalne w kremie produkty, to moim zdaniem jest to bardzo fajna cena. No i tak a propos ciała, bo odkryłam dla Was coś, co może Wam się sprawdzić na co dzień. Ja wiem, że lubicie balsamować ciało, zwłaszcza jesienią, zimą, kiedy skóra jest spierzchnięta. Ja na przykład y, uwielbiam ten cały rytuał. Też, słuchajcie, zaczęłam wstawać zamiast o piątej to czwartej czterdzieści, żeby mieć na to czas. Ale też czuję się fantastycznie, bo ja czwartej trzydzieści w ogóle nie śpię, e, więc to jest dla mnie taki idealny moment, żeby to wdrożyć i czuję się jakby na siłach, bo mam bardzo, bardzo dużo energii rano, mm, zwłaszcza jak jestem na diecie ketogenicznej, <laughs> to powiem Wam szczerze, że uwielbiam ten rytuał pielęgnacji ciała. Ja e, zwiększyłam intensywność treningów, ćwiczę godzinę, godzinę dwadzieścia, też w związku z tym wcześniej wstaję, ale te dwadzieścia minut generuję jeszcze na pielęgnację ciała po, e, rano, bo wieczorem po prostu zwyczajnie nie mam na to czasu. Ja dwa razy w tygodniu Bilumixa używam, czyli te prądy, fale radiowe, ale rano stawiam na bańkę i na szczotkowanie. Szczotkowanie codziennie, a na bańkę co drugi, trzeci dzień. Robię taki naprawdę fajny rytuał, tą elektryczną. I powiem Wam tak, najpierw sobie szczotkuję ciało, używam takiego odżywczego balsamu i słuchajcie, wieczorem używam z Elevera to masło mango, a rano, słuchajcie, odkryłam taką petardę z Bielendy. To jest regenerujący balsam do ciała z efektem rozświetlania, dlatego fajnie mi się sprawdza rano, bo on ma takie jakby delikatne drobinki, one są bardzo delikatne, one tak przepięknie połyskują, ale słuchajcie, ten balsam jest tak odżywczy, tak lekki, tak wygładzający skórę, macie taką naprawdę miękką jak dziecko skórę, serio. Ja byłam w szoku, jak użyłam pierwszy raz tego balsamu, bo tak Okej. <laughs> Okay. Takie przyjemne uczucie i powiem Wam, że to naprawdę jest bardzo dobry balsam, a moim zdaniem cena jest fantastyczna, także mm, cena jest adekwatna do jakości. E, marula, mamy olej marula, uwielbiam, on działa niezwykle regenerująco i odżywczo, odmładzająco dodam. I olejek arganowy, który, y, mamy algi, które bardzo działają y, odmładzająco na skórę. Także mi się, mi się to podoba. Ekstrakt z morszczynu, jak wiecie, to jest taki tajny składnik e, wyszczuplający, no nie wiem, czy wiecie, ale we wszystkich e, produktach, które kiedyś, kiedyś jakby tworzono e, do walki z celulitą, właśnie był morszczyn. Ekstrakt z papai i ananasa, coś fajnie złuszczającego. Olej marula odżywczy, olej babasu, też odżywczy i olej z mikroalg. Balsam na całe ciało lub e, objęte partie e, zabiegiem. Wmasować skórę do wchłonięcia. Efekt rozświetlenia, bardzo fajny. Bardzo, bardzo fajny balsam. Ja go tak, słuchajcie, wzięłam w ramach testu z ciekawości, bo e, potrzebowałam czegoś z pompką. Ja bardzo lubię e, rano z pompką produkty. Wow, petarda, to jest takie moje naprawdę odkrycie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o produkty antycelulitowe, to ja pod olejek zawsze nakładam sobie balsam. I dosłownie przed chwilą skończył mi się ten z Eveline rozgrzewający, też swoją drogą bardzo fajny, myślę, że też do niego wrócę. Ale ja obowiązkowo, regularnie co trzy miesiące sobie zamawiam ten balsam antycelulitowy z eeny meeny. No ja go po prostu uwielbiam. Ja już zużyłam pierwsze opakowanie, ono mi bardzo służyło, bo było takie niezwykle odżywcze, regenerujące, w ogóle fantastycznie wygładzało i teraz sobie, słuchajcie, zamówiłam nowe opakowanie. Zaraz Wam pokażę, jak ono wygląda, bo dosłownie wczoraj mi się skończyło z Eveline i czekałam na ten moment, żeby Wam go pokazać. I to jest zaawansowany balsam do redukcji celulitu. Bardzo fajna formuła w ogóle. eeny meeny to jest polska marka, która na początku, już Wam to kiedyś mówiłam, tworzyła dla innych firm. I te firmy wracały z feedbackiem, że klienci są zachwyceni, że te formuły są no, fantastyczne. I oni zaczęli tworzyć swoje formuły na bazie swojej wiedzy, więc super, że takie marki właśnie jakby budują nasz rynek, jednocześnie świadomego konsumenta, który nie jest oszukiwany pod kątem składu, gdzieś tam ceny, bajeru, bo eeny meeny bardzo mało się promuje, chyba że w swoich mediach społecznościowych czasem wysyła jakieś paczki P R, ale to rzadkość. Także myślę, że oni naprawdę swoim brandem się przebili i jakością produktów. Także ja tak mogę to ocenić jako marketingowiec, jako osoba, która też pracuje w branży beauty już tyle lat. E, no mogę Wam naprawdę ocenić na wysokim poziomie tą markę. Fajnie, bo teraz wypuścili kilka nowych serum, no i mają bardzo dobre produkty. Także jeżeli macie bardzo wrażliwą skórę, no to eeny meeny w ogóle jest taką marką trochę jak Pink and Cure w Polsce, dla skór atopowych, suchych. E, tutaj mamy, słuchajcie, też kofeinę w składzie, więc bardzo fajnie działa antycelulitowo. No rewelacja, skład jest po prostu perfekcyjny. Słuchajcie, tak naprawdę zostały mi dwa produkty, które bardzo fajnie mi urozmaicają kąpiel. Jak wiecie, że ja żel pod prysznic traktuję jak takie duże butle. Traktuję, słuchajcie, jako um, płyny do kąpieli bardzo często, a te z Fluff są niezwykle tanie, bardzo fajne. I powiem Wam, że bardzo się wstrzeliłam zapachem, bo ta malina niezwykle przepięknie pachnie.
To jest malina i kokos, ale jak otwieracie, to macie ochotę to wypić. To jest taki sok z dzieciństwa malinowy, który wlewacie do wody. Wow, ja już dawno takich rzeczy nie piję, e, bo wiecie, że to jest to na cukru i w ogóle, ale kiedyś się, słuchajcie, dużo tego wlewało do wody i to był smak dzieciństwa, po prostu nie mało było takich, słuchajcie, słodkich napojów, chyba że tam rodzice trzy cytryny jakieś tam co jakiś czas pili, no ale tak to, to nie było, była woda raczej i u mnie w domu na przykład jest tylko woda, Ksawery to pije na e, zmianę zieloną herbatę albo wodę, więc my nie mamy żadnych Pepsi, coli, różnych bajerów, no chyba że prawdziwy sok z malin, ten powyżej trzydziestu złotych, gdzieś tam jakiś taki fajny bio, natomiast no powiem Wam, że to naprawdę przepięknie pachnie. E, I słuchajcie, ostatnia, ostatnia rzecz, przedostatnia, maseczka. Słuchajcie, mamy spa, mamy y, czas relaksu. E, PURITO wypuściło taką fajną Glow Pump, czyli taką rozświetlająco, napinającą maseczkę yy, żelową, która przepięknie nawilża. Ten efekt jest tak fantastyczny, słuchajcie, po zmyciu tej maski. Bardzo mnie zaskoczyła ta maseczka, ponieważ yy, ostatnio, sobie, yy, ostatnio o niej chyba rozmawiałam z koleżanką i ona mówi, że sobie ją kupiła i mówi, że Magda, to jak po prostu po zmyciu to był efekt takiej drugiej twarzy, nowej. Więc yy, chciałam przetestować, bardzo fajna, mocno nawilżająca, to jest w ogóle wegański produkt. E, też świetnie się sprawdzi do mocno mm, po przesuszonej skóry. No ja teraz jestem w fazie dermapenu, więc no powiem Wam, że ja potrzebuję takich produktów na co dzień, ponieważ skóra się łuszczy, ale zauważyłam, że przy regularnym stosowaniu mm, kwasów, retinolu, jak robię na przykład dermapen już na takich bardzo dużych głębokościach, no bo już jakby mogę sobie na to pozwolić z uwagi na swoje doświadczenie używania dermapenu i też doświadczenie w testowaniu kosmetyków i doborze ich po takiej pielęgnacji, to powiem Wam, że ona mi się bardzo mało łuszczy. E, bo to jest oznaka, że ona się złuszcza na bieżąco. E, więc takie nawilżające produkty tylko ją szybciej regenerują, nawilżają e, i sprawiają, że ona jest gotowa do, na kolejne zabiegi. Także to to. I chciałam Wam pokazać na koniec taką nowość yy, marki Orientana. Yy, Orientana mnie niezwykle zachęca do testowania produktów z uwagi na zapach, ale też ma bardzo fajne składy. I to jest taka przyjazna cenowo marka. Myślę, że wiele produktów Wam się spodoba. Ja ostatnio nawet wróciłam do ich S P F-u, no bo kocham go za zapach i odżywczość. Teraz yy, jesienią jest naprawdę świetny. Ja nie ma opcji, żebym nie nałożyła sobie w ciągu dnia filtra przeciwsłonecznego, nawet jak pracuję w domu, no bo wiem, że gdzieś tam będę wychodzić, yy, często wychodzę sobie na kawę na balkon. Ja w ogóle też mam ochotę też morsować rano, słuchajcie, tak na sucho na balkonie, ale to jest taka faza, gdzie ja muszę to przemyśleć, poczytać i się przygotować, popytać też wielu osób, które w tym już siedzą długo, czy to jest też fajne rozwiązanie. Jeżeli morsujecie, to dajcie znać na jakie sposoby, bo nie sądzę, że macie beczkę na balkonie, ale w jaki sposób morsujecie, czy już czekacie na sezon, bo myślę, że on jest przed nami. Ja może zacznę w tym roku, nie wiem, ja jestem taka, wiecie, zajawkowa i bardzo lubię takie rzeczy, a w związku z tym, że naprawdę działam w tym roku mocno prozdrowotnie, nie, nie to, że jestem chora, ale po prostu chcę być zdrowa cały czas, to morsowanie jest na mojej liście.
Kolega morsuje, kolega chce mnie wprowadzić, zobaczymy, Runaholic, także no zobaczymy, tutaj w łódzkiej czołówce sportowców jest bardzo znany i myślę, że też powinniście go zacząć obserwować, jeżeli lubicie zdrowo i aktywnie spędzać czas. Wracając do Orientany Booster, nowy booster Reisha, Reishi i Red Alg. Czerwone algi bardzo działają przeciwzmarszczkowo. Reishi przede wszystkim to jest taki składnik magiczny, bo to są grzybki reishi, które są naturalnym adaptogenem, one bardzo ładnie wyciszają zarówno umysł, jak i skórę. Ja muszę Wam powiedzieć, że ostatnio moją, moją szefową zaopatrzyłam w adaptogeny. Nawet nie wiedziała na początku, ale się przekonała, słuchajcie, adaptogeny to jest bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi o wyciszenie organizmu. Ja codziennie jestem na ashwagandzie, z uwagi na to, że mamy mocno dużo wyzwań zarówno w pracy, jak i Ksawery nam dostarcza ostatnio wrażeń. Także tak, to też się przyda, jeżeli chodzi o stres antyoksydacyjny dla skóry. Także zobaczcie sobie, przepięknie w ogóle pachnie, ma bardzo taką fajną, żelową, przyjemną konsystencję, więc nawet pod prąd E M S jak używacie, no to może być fajne rozwiązanie, jednocześnie napniecie i rozluźnicie skórę. Słuchajcie, dzisiaj to by było na tyle. To był taki przegląd drogeryjnych i nowości i takich moich must have i dużych zaskoczeń, jeżeli chodzi o chociażby balsam do ciała i słuchajcie, perfumy. Perfumy to musicie mieć. Jak mnie dobrze znacie i wiecie, że naprawdę jak już się czymś zachwycam, to to powinno być w Waszej kosmetyczce, to myślę, że jednocześnie znajdzie się w Waszym koszyku po tym filmie. Fantastyczne rozwiązanie, żeby się otulić. Naprawdę to jest przepiękny zapach, dziewczyny, to jest przepiękny zapach, nie wymyślam sobie, przepiękny. A wiem, że lubicie moje wariacje zapachowe, także tym bardziej Wam się to powinno spodobać. E, ja się z Wami żegnam. Wszystko znajdziecie na Ekobiecej, linki zostawiam Wam e, w opisie, zawsze tam na Was czekają. E, także ja już jestem półtorej godzinki po śniadaniu, czas na wodę, bo ja opowiem Wam o takich moich zdrowych nawykach, które warto wprowadzać i myślę, że które do mnie teraz docierają dopiero. Gdzieś tam sobie tą kostkę dokładam po kostce. Także będzie dużo fajnych vlogów. E, vlogi też są bardzo wartościowe. Dziewczyny, wpadajcie na vlogi, ponieważ tam dużo się przewija ciekawych tematów. Często zapraszam do takiego wspólnego car podcastu Natana. I on też ma ostatnio bardzo dużo takich pozytywnych myśli i spostrzeżeń na różne tematy, zwłaszcza takie domowe. To powiem Wam, że jest naprawdę ciekawie, a już niedługo mam nadzieję, że będą car vlogi ze mną w moim aucie. Jest ciężko, tak Wam podpowiem, tylko jeżeli chodzi o kupno auta, wiecie, nowe z salonu, czy też takie nowe, dwu, trzylatek, to jest naprawdę magia, fantastycznie, można szaleć, można kupić. E, tak jak Wam mówiłam, że takie planujemy za rok, jak się rozjeżdżę, bo wtedy już przeskoczymy na automat w obu. Mm, ale tak dla mnie, żebym się rozjeździła przy pierwszym aucie, a powiem Wam, że ciężko kupić. E, no, mam osobę, która działa, która mi specjalnie szuka, słuchajcie, auta, także e, nie mówię o Natanie, mm, także mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. E, piękne zapachy, duża dawka informacji, cudowna pielęgnacja, znajdziecie się na Ekobiecej. Ja się z Wami żegnam, pamiętajcie o, oczywiście o subskrypcji kanału i wpadajcie na Instagram, bo tam zawsze dużo fajnych ciekawostek. Także co, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!